Bóg celowo używa tego obrazu, abyśmy pamiętali, że twoją największą siłą nie jesteś ty sam. Twoją największą siłą jest bliskość pasterza i obecność stada. Amen. Potrzebujemy siebie nawzajem. Owca przeżywa nie dlatego, że potrafi walczyć, ale dlatego, że ktoś nad nią czuwa. I właśnie w takim świecie, wśród wilków, Bóg stawia swoje owce i mówi: ufajcie mi, jestem z wami. Tu nie chodzi, aby za wszelką cenę przetrwać. Tu chodzi, aby za wszelką cenę wytrwać w ufności Bogu. Ale rodzi się wtedy pytanie: Panie, jak żyć wśród wilków? Jak żyć w świecie, gdzie moja szczerość uważana jest za naiwność? Gdy moja łagodność wobec drugiego człowieka uważana jest za słabość? Jak przetrwać w świecie, gdzie moja dobroć często jest zaproszeniem do tego, aby ktoś mnie wykorzystał i zranił? Jak żyć? Ale wiecie, Jezus mówi: nie obiecuję wam świata bez trudnych ludzi. Nie obiecuję wam życia bez ran. Nie obrażaj się na rzeczywistość, można powiedzieć. Po prostu się do niej przygotuj, bo taki jest świat. Bo taki jest świat. A ja cię do niego posyłam.